Cześć, witajcie, z tej strony KriS. Jest dzisiaj ze mną
Jacob, dzień dobry.
i pogrywamy sobie naszą mini kampanię w Europa Universalis cztery na multiplayer.
Tak, dokładnie.
A... Dobra, Jacobs. Stanęliśmy na tym, że ja miałem podpisywać pokój ze Szkocją.
Tak, ja szukam sobie idealnego rywala, którego mogę obrazić. <laughs> Bo widzę, że mój Magdeburg ma sojusz z Czechami, więc to chyba jeszcze nie ten etap gry. I Austria mnie kocha. O. Wziąłem nowego sojusznika. To co, ruszamy.
Tak, możemy ruszać. Mi się jednak nie uda ta sytuacja, czy, czy ten trik ze Szkocją, bo widzę, że Szkocja nie ma podpisanego sojuszu z Francją, ani, ani jakichś żadnych traktatów, więc raczej z tym jest dupa, więc biorę to, co mogę i uciekam stamtąd. Nie będę już się więcej narażał na razie na to. No i wypełniłem pierwsze zadanie swojej ery, czyli obraziłem swojego rywala. Upokorzyłem dokładnie. I teraz punkty splendoru mi o wiele szybciej rosną.
To wystarczy go obrazić, czy tam trzeba tam...
Humili- Humiliate na niego machnąć.
A, dobra, to będę musiał sobie z kimś powojować.
O i właśnie w tym momencie dostałem też misję na wasalizację Szkocji, więc spoko. No i widzę, że mi się nie uda to ten trik z Irlandią, bo Irlandia zaczęła podbijać tych wszystkich bobów doko- dookoła siebie, więc...
Ambity nie widzę.
<laughs> Ta Francja to naprawdę robi wszystko, żeby, <laughs> żeby kurde mi przeszkadzać. Zobacz, nadal utrzymuje gwarancję niepodległości na Szkocję i dała następną na Sabaudię. Także może to jest dobre.
Może z kimś po... Może gdzieś się wbije, zaraz się wykrwawi.
A myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby zacząć się trzymać z Kastylijczykiem i mam wojnę od Burgundii, wow, nieoczeki- nieoczekiwaną, także od razu blokuję forty. Nie myślałem, że Burgundia mi wojnę wypowie, także... Chociaż Portugalczyk mi pomaga, więc... Może będę miał szczęście i wypadnie Burgundy King of Burgundy Dies, więc...
A to Austria chyba wtedy odziedziczy?
A jest... <laughs> Słucham?
Część odziedziczy Austrię prawdopodobnie.
Prawdopodobnie tak, chociaż na sto procent to też nie jest pewne. Ja już poblokowałem forty Burgundii, także nie może mi się zdesantować. No ale jestem bardzo zdziwiony, że wypowiedziała mi wojnę Burgundia. To jest bardzo rzadkie i bardzo rzadko się zdarza w sumie w grze.
Też ma jakieś dziwne ambicje, dopóki Francuzi się w nią nie wbiją. Za, żadnych sojuszników nie ma. To się Brytania ma, no ale...
O, Portugalia już robi desant w Holandii. No ja nie będę żadnych desantów robił. Po prostu nie opłaca mi się to.
Na White Peace'a czekasz?
A na White Peace'a, ewentualnie na moment, w którym Burgundia będzie musiała się wypisywać, bo wiem, że Francja może też w nią uderzyć, chociaż Francja wypowiedziała wojnę na Aragonię, co jest też takim raczej słabym rozwiązaniem. Może jeszcze jakieś inne bot...
A, rosną.
Może inne boty zaatakują właśnie Burgundię, liczę na to. Ale jak mówię jeszcze raz, no. Blokuję moją jedynym, moim jedynym rozwiązaniem na tą wojnę obecnie to jest blokowanie po prostu portów i, i czekanie. Jeszcze raz czekanie.
Ja muszę się w Czechu wbić, a to na razie nie jest, nie uśmiecha mi się do tego.
Ja tymczasem wypełniłem już drugie zadanie mojej ery. Mam prowincję w Anglii, która ma trzydzieści developmentu. I obraziłem rywala, więc zrobiłem też jednego najemnika, żeby szybko odsiege'ować Calais i tą wojnę wydłużyć jak najbardziej. Portugalia widzę, że tymczasem siege'uje sobie prowincję Pikardię. Nie wiem, czy jej to coś da, pewnie jej wojsko zostanie bardzo szybko rozbite i na tym się zabawa skończy Portugalczyka.
A mi władca zszedł właśnie. Hmm. Ja sobie porę wybrał.
Jeżeli Francuz w miarę szybko skończyłby tą wojnę z Aragonią, to może by wypowiedział wojnę na, na Burgundię, bo widzę, że Francja claimowała sobie stolicę Burgundii, Bourbon, i uda mi się, Calais, idą na mnie, idą, ale jest Calais, odsiege'owałem <laughs> w ostatniej chwili. No i Portugalia ucieka na okręty. Też widzę, będą robili takie podchody.
I dobrze, byś tego minusu sobie nałapał, jakby ich złapali, to...
Tak, Warscore by poszedł, no ale nie. Ha, o czym my mówimy? Zobacz, co się dzieje w Portugalii.
Kiedy oni tam polecieli?
Bo Portugalia wzięła przemarsz wojsk przez Kastylię i Francję i w ten sposób mogli tutaj dojść, więc...
Popisali się. Ja sobie malutkie państewko znowu wchłonąłem. I tak pomału rosnę.
W sumie, jeżeli wojska Burgundii są tam na południu daleko, to ja mogę próbować zasiege'ować jakąś prowincję. Nie wiem, czy to mi się opłaci, ale warto spróbować.
Mój potężny sojusznik Polska już nie jest taki potężny.
Przegrali wojnę? Zaraz sprawdzę. Oj, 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 oj. No nie za ciekawie to wygląda.
No nie. Wygląda co najmniej tragicznie.
Mówiłem, to jest... Wojna z Węgrami na początku nie jest taka hop siup i do przodu. Jakby nie patrzeć, Węgrzy mają tego generała Huniadego. Więc...
A, szkoda, szkoda. A nic, najwyżej zerwę z nim sojusz.
Wiesz co, trochę mi się szkoda tej Polski zrobiło. Ale ten bot co odwalił, to... Aż szkoda tego komentować.
Przeliczył się. No trudno, może się podniesie. W sumie nawet nie ma w którą stronę teraz iść.
Hmm.
Teraz jeszcze ta Litwa mm, przestanie być pod, w Unii. Bo widzę też ostre bunty.
Buntuje się.
No, mocno się buntuje. Pełno tych.
A, pretendenci faktycznie.
A, po...
Jeżeli pretendenci polecą, to będzie...
A Polska jej nie obroni, bo nie ma czym.
Pewnie ma długi i tak dalej, więc...
No, raz, że długi wojsk też pewnie nie ma za dużo. No piętnaście tysięcy tutaj stoi. Ciekawe ile z tego to najemnicy.
W momencie, kiedy zacząłem siege'ować Calais, wszystkie wojska burgundzkie, prawie wszystkie, ruszyły w kierunku północnym do mnie. Więc... Nie podoba mi się to. Ja zrobiłem mały desant y, na, na terytorium właśnie e, Flandrii, bo chciałem też nabić trochę warscore'a sobie. Jeszcze spróbuję zrajdować jedną prowincję tam w Burgundii, bo nie wiem, czy wiesz, ale teraz, jeżeli zasiege'ujesz prowincję przeciwnika, to za cenę bodajże pięciu punktów militarnych możesz ją splądrować.
O, spróbować.
Palić.
Hmm.
Tak jak kiedyś mogłeś tylko swoje prowincje plądrować, to w tym momencie można właśnie plądrować prowincje przeciwników, więc to jest...
To też spoko nawet. Ja właśnie sobie boostuję pomału Berlin. Jeszcze cztery punkty mi zostały do zboostowania.
Ajajaj.
Portugalia cała pod okupacją, zaraz upadnie.
W sumie jakby ją wypisowali, to by było dobrze.
Na pewno wpisuję, bo już nie ma nawet ziem do, do okupacji.
Ja,
A nie, jeszcze jeden fort został.
ja jeszcze liczę, że ta prowincja we Flandrii, stolica, to padnie, zanim przyjdą posiłki właśnie z Portugalii, a te wojska są w Bordeaux, więc nie wiem, czy mi się to uda. Miejmy nadzieję, że mi się uda, ale nie ma jeszcze artylerii, żeby zrobić wyłomu w murach, więc są w okolicach Paryża, więc trzeba zaraz uciekać. Padła. Dobra, to ja uciekam z powrotem na okręty. O Jezu, nie. <laughs> Bitwa morska, zaraz tutaj wjadą we mnie.
Co, mają więcej okrętów?
Słucham?
Więcej okrętów mają?
Nie, nie, nie więcej, po prostu bitwa morska zablokowała mi tutaj wejście.
O. No, no, dobra.
Nice. Dobra, uciekłem. Na, <laughs> jestem na okręcie. Jeżeli boty mi zajmą Calais, to po prostu ja nie będę chciał w to wierzyć, tak? <laughs> Miejmy nadzieję, że bot nie odkryje, co to jest stab hitowanie.
Może kiedyś odkryję, bo w sumie mają teraz e, w następnym patchu mają być mądrzejsi.
I są, i są, słuchaj, tylko że wiesz, że to są nadal boty. O, Portugalia wypisowała. No i dobra, War Score spadł i będzie utrzymywać się na dwudziestu pięciu, więc... Tylko niestety War Exhaustion będzie mi rosło, no ale nic z tym nie zrobię. Poblokowałem fort, y, porty Burgundii, więc...
Ja też sobie szukam jakiegoś łatwego przeciwnika. Muszę w Pomorze uderzyć, bo tylko tam ich mogę jeszcze ewentualnie obrazić.
Pomoże?
No.
O. O, już masz dojście do Danii, to elegancko.
Tak, tak, już sobie tam wyrobiłem ładnie drogę. Mhm, tylko teraz sobie... O, Lünenburg, nie ma żadnych sojuszników. Tak. Budujmy jakąś siatkę ładną.
Ech. Martwi mnie ta sytuacja z Burgundią, jednak bo ty mają czterdzieści koła żołnierzy i wszystkim stoją w jednej prowincji, więc trochę tego jest. Jeżeli bym nawet chciał to ruszyć, to wątpię, żeby mi się udało wygrać z tym. Za duża siła.
Francuzi może zaraz się wbiją w nich.
A oni się jeszcze biją. O, wygrali z Aragonią, teraz się biją z Prowansją, także... Także no, nie za dobrze to wygląda.
<laughs> Big Blue Blob, ja, czy jak to tam się nazywa? <laughs> O, Krzyżacy mają separatystów, siedemnaście tysięcy. No ale pewnie obronią się.
Ale najlepsze jest to właśnie, że Krzyżacy mają tylko ten sojusz z Węgrami, nie? I Węgry, Liwończycy i tak naprawdę zakon rozwalili takie dwa potężne bloby, jakim jest Polska i Litwa. Co ciekawe, w którymś patchu usunęli Litwie fort na południu w Bracławiu i od tej pory tak naprawdę można zasiege'ować całą południową Litwę bez najmniejszych problemów. Możesz podejść praktycznie pod Wilno. Więc boty z tego...
To przez Mołdawię przejdą?
E, słuchaj, jeżeli się zdesantujesz w Wiedycanie, to tak naprawdę możesz wszystko siege'ować na terytorium Litwy. A najbliższy fort, jaki spotkasz, to jest Smoleńsk, Połock i Wilno. To są te forty, gdzie są tutaj najbliżej, więc cała Litwa Południowa jest niechroniona.
No, w Smoleńsku jest, no w sumie. No dobra, dobra. A, ten krzyżacy też mnie teraz niepokoją trochę. <laughs>
Nie zaatakują cię, jesteś w cesarstwie, bot cię ochroni. Tylko że nie będziesz mógł ich sam ruszyć, więc tu masz na minus.
Dobra, cesarzem już na pewno nie zostanę, mam po minus tysiąc.
Hmm.
Dobra.
Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się ta wojna z Burgundią.
A miało być tak łatwo.
A miało być tak łatwo, prawda?
<laughs>
Tak hop, siup do przodu, a tutaj widzę, że jest nieciekawie. Ech. Dobra, to jest w sumie dobry moment, żeby sobie e, zwasalizować jednego Boba w Irlandii. Szybka wojna, zwycięstwo.
Ja tam pomału się w cesarstwie rozwijam. Zaraz kolejnego małego zjem sobie księcia. <laughs>
Teraz jest fajną opcją właśnie, e, jeżeli e, z punktów Splendoru aktywujesz sobie minus dziesięć Aggressive Expansion, jeżeli jesteś też cesarzem, kolejny jest minus dziesięć, jeżeli jesteś papieżem, kolejny minus dziesięć, tak naprawdę na Brandenburgii masz jeszcze minus dziesięć, więc teraz jest naprawdę według mnie to przesadzone. To tak naprawdę przesadzone.
Jeszcze plus idea.
No tam ideę to wiesz, to zanim to wbijesz, to trochę zejdzie, ale e, tak naprawdę z miejsca możesz mieć takie, taki buff do agresywnej ekspansji, że możesz tak naprawdę dużo podbijać.
Ja tam na razie w ogóle koalicji nie czuję na sobie. Znaczy nie czuję. W ogóle nic się to nie dzieje. Na razie trzy państwa zjadłem, a tu <laughs> nikt się nawet nie, za, nie zorientował.
Hm.
No nic, no to wezmę czwarte. Skoro dają.
Widzę, że w cesarstwie to Czesi tacy buntownicy nie głosują na, na jedynego prawdziwego cesarza, tylko na jakieś Hesse. Oj, Trewir tak samo. <laughs>
O, mi to nawet Austria się może przyda później z Czechami. Tylko że nie chcą się, nie chcą im pomóc w wojnie, bo są częścią cesarstwa.
Czesi?
Tak, nie chcą Austriacy im pomóc w wojnie.
A, Austriacy, okej. Ciekawe, czy bot austriacki będzie miał Unię z Węgrami. W sumie byłoby to O P, ale... Oj, zauważ to, że Węgry mają sojusz z Bizancjum.
Faktycznie? Czyli co, czyli co Turcy nie, we, nie wejdą w Konstantynopol?
Więc raczej teraz nie wejdą, ale to może się wszystko jeszcze zmienić. Póki będzie żył Hunyadi, to tak naprawdę Węg- Węgrzy będą e, dość silni. Później dopiero to wszystko może się zmienić, więc...
Krzyżacy nic nie robią z buntownikami, w dalszym ciągu siedemnaście tysięcy Polaków stoi. I prowincji też mi nie chce oddać.
No, w Poznaniu. Bardzo mnie to dziwi, że nie wypadł ci ten event z Neumarkiem. On powinien wypaść.
No właśnie, też to dziwi.
Za sto golda odkupienie tej opcji.
Może, chyba, że może przez tą wojnę. Wygraną z...
Raczej tak, raczej.
No zobaczymy. Zobaczymy, ile wojsk mają Krzyżacy. Jak nie obronią się przed buntownikami, to Polska znowu będzie potężna.
Potężna Polska. <laughs> Make Poland great again.
Tak. A później w kosmos.
<laughs> Only sky is the limit.
Tak.
Wow, bo przez, wo-
Uhu.
przez wojnę z Burgundią właśnie zobaczyłem, że zarabiam tylko pięć dukatów z handlu. Cóż to są za żałosne pieniądze.
Ja nie mogę krzyżaków znaleźć. Nie wiem, ile wojsk mają krzyżacy. Jestem jakiś ślepy.
Krzyżacy? Czekaj. Mam cztery tysiące i cztery tysiące manpoweru.
No to buntownicy chyba odzyskają tą Polskę, bo ich jest osiemnaście tysięcy.
Hm.
To w sumie to i dobrze. <laughs> Dopóki...
O!
Co tam?
Właśnie, właśnie Burgundia mi wysłała ofertę pokoju. Dzięki Bogu nie snap-hitują, więc mogę to spokojnie odrzucać.
O, widzę ci Irlandia oblega od północy.
Mogę to jeszcze. A, to wiesz, ja teraz zauważyłem, że oni się biją między sobą, bo tam jest wojna wewnętrzna też w Irlandii i te wszystkie małe boby biją się na moich ziemiach. Dobrze też, że te boty nie ogarnęły, to, to że można lutować te prowincje przeciwnika, bo jakby przeszli mi tak i to wszystko zlutowali, to naprawdę byłoby ciężko.
Tylko że może na wyższym poziomie tak robią.
Wątpię, to jest, wiesz, boty raczej tego nie ogarniają w ten sposób. To jest jakby nie patrzeć, no strata tam kilku punktów, tak? Ja czekam na tą wojnę. Francja, Burgundia albo jakąś inną. To tam Burgundii wypowie, wtedy ja się mogę zdesantować, odbić swoje ziemię i nawet jeżeli by mi się udało, to bym podbił Holandię sobie. Ale to już są marzenia po prostu.
No, Francja nie wiem, czy się wbije w Burgundię, bo ma minus trzydzieści ze wszystkim dookoła, więc może poczekać sobie trochę.
Faktycznie. Nie zauważyłem tego, teraz dopiero to widzę. Chociaż jakby o jedną prowincję, to... No ja tą wojnę mogę ciągnąć tak naprawdę. To nie przeszkadza. Renesans też mi się jakoś fajnie rozchodzi, już w Essexie mam siedemdziesiąt procent, bo właśnie tą prowincję sobie wyboostowałem do trzydziestu developmentu. O i kolejny poziom technologiczny. Marketplace będę musiał budować sobie w Caen i...
No ja dopiero sobie zbusnąłem na trzydzieści. Ale za to pieniążków mam dużo.
Tylko jest... Tylko mam pewien problem, bo hmm, w tym momencie mam tysiąc osiemset pożyczek.
Uuu, No, a bankructwo co ci da?
Jak?
E, jakie minusy tam są za bankructwo dokładnie?
Nie, nie, ja, bankru... ja się nie poddaję. Ja będę tak grał, żeby spłacić te wszystkie pożyczki.
A co się straci?
Przede wszystkim e, stabilność, e, tak naprawdę morale spadną ci do zera i twoje państwo będzie amebą przez pięć lat, więc raczej nie chcę do tego dopuścić.
Ale spokojnie, twój sojusznik na wschodzie rośnie. <laughs>
<laughs> No, no zobaczymy. Zobaczymy jak... Wiesz, bo to tak naprawdę, co mnie najbardziej zirytowało, to to, że nie udało mi się zerwać sojuszu z Francją, to po pierwsze, a po drugie e, ta Burgundia, że mi wojnę wypowiedziała. Nie sądziłem, że bot mi wojnę wypowie, ale wiem już, dlaczego to się stało, bo nie miałem czwartego poziomu militarnego, czyli morale tam zero pół. I boty uznały mnie, że jestem słaby i wojnę mi wypowiedziały, tylko że bot nie umie kalkulować pod tym względem, że ja mam flotę i on i tak się do mnie nie dostanie.
No, jakby tak Francuzi w ciebie się wbili, zadali ci południe, to później by chodzili po twoim państwie jak chcieli. <laughs>
Wiesz, że w tym momencie, jeżeli by mi nawet Francja wojnę wypowiedziała, ja mam nadal flotę, żeby ją przyblokować.
No.
Więc nikt się nie może we mnie wbić. Jestem bezpieczny, jeżeli o to chodzi. Ale muszę też zabrać część swojej floty, bo widzę, że tam Irlandia mnie blokuje na północy.
No, mi dopiero renesans zaraz się skończy w Berlinie.
Wbiłeś?
Jeszcze nie, ale już się kończy pomału.
Nie no, boostowałeś Berlin osiemnaście razy, piszę.
No, no, tylko już tam pomału dobie, dobiega do końca. Ja nie wiem, może po, po, nie wiem, pozbieram sobie pieniążki, od razu w całe państwie wprowadzę. No ale tak szkoda mi trochę hajsów. Nie wiem. Hmm.
Zauważ, co się stało. Było jedno duże państwo na południu, e, w Irlandii i to państwo zostało teraz e, zjedzone przez boty, więc pouwalniało się, po, pozmieniało. I na to czekaliśmy. Jest Fran- wojna Francji i Burgundii. <laughs> Udało mi się.
Teraz poczekasz, ich wybiją, wejdziesz tam, tak? <laughs>
Tak, o to chodzi, o to chodzi. I teraz Holandia będzie angielska. No i pięknie. No, <laughs> tak to można grać, słuchaj.
No, ale będziemy musieli to dokończyć w następnym odcinku. Bo to już...
Już, już minął, o kurde.
No, leci czas, zapierdziela.
Ale ten czas minie. No nic, dobra. Dziękujemy wszystkim za obejrzenie tego odcinka i zapraszamy was do obejrzenia następnych.
Do zobaczenia i trzymajcie się, pa pa!